Łukasz Borowski, tuż po ważeniu konferencji prasowej przed Fight Exclusive Night 8, witam.
Witam serdecznie.
Widziałem pełen luz u ciebie, relacje, że kłady, widziałem, że jesz bez problemu, także to jesteś taki typowy ty, czyli pełen luz przed walką?
No, przy tej walce akurat jestem tak naprawdę wyluzowany, spokojny.
Co jest powodem?
Jestem dobrze przygotowany.
O! A byłeś cały czas po prostu, rozumiem, w gazie. Aha, bo ty masz walkę drugą w Puławach.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. 22 mam walkę w Puławach, także pod tą walkę się przygotowywałem, tam mi akurat wpadła i dlatego czuję się pewny. Nie?
Rozumiem. A to jakby, co było tym powodem, że przyjąłeś walkę, jakby mając już na uwadze tą drugą, bo to jest ryzyko, po pierwsze, że coś może się stać w tym pojedynku, tfu, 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 prawda? Drugi też może wypaść, czy to była osoba Akopa, czy organizacja FEN, czy jeszcze coś innego?
Nie, myślę, że organizacja FEN bardziej już tak prestiżowa, druga jakby nie patrzeć w Polsce i dlatego ją przyjąłem.
Okay. Druga w MMA czy w sportach walki, bo to cały czas każdy mówi inaczej.
No myślę, że MMA w Polsce jest, po pierwsze jest wiadomo inna federacja, no ale ta niczego nie ujmuje. Także myślę, że federacja.
A co z M1 Global, bo to było ciekawe wydarzenie, będziesz tam jeszcze?
No chciałbym, na pewno chciałbym, ale czy będę? Nie wiem. Nie wiem. Miałem podpisaną umowę na jedną walkę, która miała miejsce w Gruzji. Wiadomo jak było. No zobaczymy jak będzie dalej.
Skoro zdecydowałeś się na walkę z Akopem, to rozumiem, że dlatego, że dostrzegasz słabe strony u niego bardziej niż te mocne. A czy twoim zdaniem ma w ogóle jakieś mocne atuty?
Ma, jak najbardziej.
Jakie?
Oczywiście. No na pewno siłę. Na pewno jest silnym chłopakiem, facetem. Także myślę, że to też będzie decydowało, powiedzmy, o tym. Wiadomo, że ja też mam parę takich asów w rękawie, które zachowam dla siebie. Także no zobaczymy w ogóle jak będzie, nie?
Jak jest w przypadku waszej jakby kolejności tych walk? Bo ponieważ tam było trochę zmian, pewne pojedynki zostały zepchnięte, wy jesteście w końcu którzy na głównej karcie?
Pierwsi. Mamy pierwszą walkę w głównej karcie.
A czy zwróciłem uwagę właśnie, że na fanpage'u bądź na twoim prywatnym Facebooku wrzuciłeś informację o twoim nowym bądź powiększonym, dokończonym tatuażu, tak? Trybalowym, który właśnie tak...
Tak, skończyłem go w końcu. W końcu go skończyłem.
Tak. A czy to nie jest tak, że jakiś czas powinny się ten tatuaż, skóra regenerować? Bo to było dosłownie kilka dni temu chyba.
To było w piątek. W piątek. Nie ma czasu na regenerację.
Ile czasu? Rozumiem. A jak w przypadku faktu, że no nie musiałeś w ogóle robić specjalnie wagi, widziałem, że w ogóle jadłeś przed wagą i wiesz, jak bardzo to jest dużym komfortem dla ciebie w porównaniu, zwłaszcza wiesz, biorąc pojedynki na ostatnią chwilę, to chyba jest ważne.
Także.
No tutaj akurat nie miałem właśnie problemu z tym, żeby wagę robić, bo akurat mamy do plus 93. No komfortowa sytuacja, jakby nie patrzeć, nie? Wagi nie musiałem zbijać, nie musiałem, tak jak resztę chłopaków się męczyli przed wagą, jeden się spóźnił, drugi nie, jeden czeka, żeby się tylko nawodnić, nie? No jest komfortowa na pewno sytuacja.
I na koniec, to bardzo interesujące, jak typujesz swój pojedynek z Akopem, która runda? Bo ty nie jesteś zawodnikiem, który idzie na decyzję.
No nie, no mam nadzieję, że będzie pierwszy. Mam taką nadzieję.
Super. To liczę na dobrą wojnę. Dziękuję bardzo.
Będzie na pewno.
Powodzenia.
Dziękuję również.
Dziękuję.